Odcinek Monster High. Koniec przyjaźni.
Rano. Toralei, Mruczyfona, wstawajcie!
Mm, kto tak krzyczy? Miaulodia, coś się stało?
Y, no, one nie chcą wstać. Wstawajcie! Jej, co za pośpiech.
O, muszę coś zjeść.
O, no, my też musimy coś zjeść.
Wczoraj y, nie zjadłam śniadania i w szkole głodowałam do obiadu.
Ale pycha tort.
Mm, babeczka.
Kurczę. Spadła mi.
Dobra, ja idę do szkoły.
No, my też.
Nie mam zamiaru się spóźnić. Pa!
Pa!
Do zobaczenia w szkole.
W szkole. Co tam dziewczyny tak rozmawiacie? O, wiecie co?
Mm.
Dzisiaj przychodzi jakiś nowy chłopak do szkoły. O, ciekawe kto? A może pani Góweniak-Rybnicka coś mówiła o wilkołaku?
W wilkołaku? E, o czym gadacie?
E, o nowym chłopaku, który przyjdzie do szkoły.
Nowy chłopak. Ale, ale dobrze, do, dobrze dosłyszałam, że wilkołak?
Tak. No pewnie, że tak.
<laughs> Dobra, to cześć.
Pa? Wow. Toralei! Co tam dziewczyny? Nie, podobno jakiś nowy chłopak przyjdzie do Straszyceum.
Może to wil, to ma być wilkołak.
Mm, tak sobie, ale może będzie przystojny.
Może... Dobra, chodźmy na gryzologię.
A to nie będzie czasem brat Clawdeen? A nie, ona nie ma brata.
Clawdeen, no właśnie. Chodźmy na gryzologię, jak to Clawdeen powiedziała, wolę się nie spóźnić. Chodźmy.
Chodźmy. Ale będzie super.
O, nie mogę się doczekać.
A kiedy on ma przyjść? Za jakieś dwie godziny.
Y, no, po gryzologii i ym, strachmatnie ma przyjść.
Aha.
O, już się nie mogę doczekać.
Ja też. Dwie godziny później.
<laughs> No, no, no. To ten nowy.
Wow, ciacho.
Y, cześć, jestem Clawd. Clawdeen.
A!
Cześć. Y, jesteś nowy, tak? Tak. Mm, jestem nowy. Będę tu chodził do końca szkoły. No tak.
Jasne. Dobra, idę się z innymi zapoznać. Dobra, cześć. Wow. E, cześć, jestem Clawd.
A ja Toralei.
Cześć.
Do kiedy będziesz tu chodzić?
Miło mi cię poznać. Do końca szkoły i jeszcze dłużej.
A, to fajnie. Wiesz co? Przystojny jesteś.
E, dobra. Sorry, muszę iść.
Ej no, on z nami to się nie zapozna.
A, taki przystojny, a nawet nas nie zauważył.
Mm, wredne dwie. <laughs>
Masakra. Totalnie.
Mm, na pewno nas w końcu zauważy. Będziemy z nim chodzić na lekcje.
O, cześć.
Eee.
Ona chyba ma jakieś problemy.
Eee.
Ona też?
Eee.
Lepiej nie pójdę. Jestem Clawd.
Aha, to bardzo fa- fajnie.
Cześć, jestem Clawd. Chyba tylko te dwie były normalne.
On do mnie powiedział swoje imię. O. Co tu się stało?
Cześć. O, cześć. Byłeś z nami na gryzologii? Nie, odwied... Patrzyłem, jak wygląda wasza szkoła. Aha. A widziałeś już salę gimnastyczną i tak dalej? Mm, tak, widziałem. A pokazać ci wszystkie sale do gryzologii, strachmatny? Widziałem. Sorry, ale widziałem. Y, może chcesz pójść do mnie y, ze mną po lekcjach? Nie, sorry, jestem zajęta. Bym poszła, ale mam sprawy różne takie, wiesz o co chodzi. Mm, Dobra. To cześć. Cześć. Hmm. O, cześć Toralei.
Cześć. Czemu nie byłeś na gryzologii?
Odwiedz... No, patrzyłem, jak wygląda nasza szkoła.
Aha. Podoba ci się tu?
No, jest tu, ta, ta szkoła jest ogromna i piękna.
A ty na początku chodziłeś do sz- upiornej szkoły dla wilkołaków?
No, ale tam wszyscy się gryzli i tak dalej, i tak dalej.
Aha.
Nie miałem już sił. Ta szkoła jest taka piękna. Tak jak ty.
Dzięki.
Dobra, muszę lecieć. Nara.
Pa.
<gasps> On ją poderwał.
Mm, my zemdlałyśmy, więc wiesz. Niech zgadnę, Abi, u was w górach to niedopuszczalne.
Tak.
<laughs> Zemścisz się?
Nie mogę wchodzić w życie prywatne tego młodzieńca, który mi się podoba.
O, dobra, muszę lecieć. Pa!
No ja też.
O nie, strach matma! Nie, już była. Dobra, idę na lekcję. O, zaraz się spóźnię.
Po lekcjach.
O, cześć Toralei.
O, cześć.
Mogę usiąść?
Mhm.
Bo wiesz, tak myślałem. Jesteś bardzo mi- miła, miłym kotem.
O, dzięki.
Może chcesz ze mną chodzić?
O, no pewnie, że chcę.
Dobra, to przyjdziesz jutro, y, dzisiaj. Za, y, przyjdę dzisiaj po ciebie o osiemnastej.
Dobra.
Pa!
A, lecę do domu się przyszykować. Pół godziny później.
O, cześć Clawdeen. Cześć Clawd. Y, co tam robisz? Nic. Tylko sprawdzałam coś. Co taka smutna? Nie poszło mi na teście. I nie wiem, co robić. A może ja cię pocieszę? Ale jak? Chcesz ze mną chodzić? O, no jasne, że chcę. Wie, już myślałam, że nie zapytasz. To może dzisiaj o dziewiętnastej przyjdę po ciebie? O, no jasne. To cześć, do zobaczenia. O, już myślałam, że nie zapyta, ale zapytał.
Na randce Toralei.
No i jesteśmy. Ładny widok
Piękny, jest cudownie.
na światło księżyca.
Mm.
Tylko my, we dwoje.
A dlaczego ty przeprowadził... No nie przeprowadziłeś się, ale zmieniłeś szkołę na Straszyceum?
No bo mój... Tam mnie wszyscy drażnili, nikt mnie nie lubił. A tutaj i tak mam bliżej do Straszyceum, bo mój dom znajduje się prawie obok Straszyceum i słyszałem, że tutaj wszyscy się lubią. Tak jak ty i ja.
O, jesteś słodki.
Dobra, chodźmy.
Na randce Clawdeen.
Podoba ci się widok?
No, ślicznie.
W świetle księżyca.
No. Wiesz co, a dlaczego ty mm, jesteś teraz w Straszyceum? Nie mówię, że to źle, ale po prostu jestem ciekawa.
Ponieważ w tamtej szkole nikt mnie nie lubił i nie cenił. No i mój dom jest bliżej Straszyceum i słyszałem, że tutaj wszyscy się lubią. Tak jak my.
O, jesteś słodki. To chodźmy.
No chodźmy.
Ciąg dalszy nastąpi. Do zobaczenia.